Witam serdecznie, nazywam się Paweł Siwilski, AUTOALEX i chciałbym przedstawić nasz e, samochód, który mamy do sprzedania. Jest to Dacia Sandero Stepway. I tutaj już od razu zaznaczę, że wiele osób się śmieje z Dacii. No jak to jeździsz Dacią? E, przecież to jest tańszy zamiennik Renault. Otóż y, można się śmiać lub nie. Generalnie Rumuni mają właśnie swoją Dacię, dzięki której robią kasę. Czesi mają Skodę, a my mamy PiS. Więc generalnie nie ma się z czego śmiać, ponieważ jest to samochód poprawnie wyglądający. A nie oszukujmy się, wygląda dobrze. Jest yy, fajna stylizacja z przodu, jest fajna stylizacja z tyłu. Dodatkowo mamy gigantyczne relingi na dachu, dzięki którym możemy zamontować sobie chociażby boks dachowy. No i co? I tak naprawdę nawet on nie udaje, ale jest tak naprawdę yy, crossoverem. Z napędem na jedną oś. Mniej więcej od zwykłej Daci Sandero jest taka różnica w, w nadwoziu, więc jest to około trzech centymetrów, co już nam daje przy wsiadaniu dużo, ponieważ wsiada się faktycznie znacznie wyżej. Kolejna sprawa, przestajemy się bać wszelkiego rodzaju miejskich krawężników, czy jakichś większych e, dziur, wjeżdżając gdzieś na przykład w boczną drogę. E, na pewno lepiej i wygodniej się będzie jechało tym samochodem niż zwykłą Dacią e, Sandero. Samochód sprowadziliśmy z Niemiec, jest cały nieuszkodzony, niemniej jednak e, jest coś takiego jak tu i tu oraz tu. To zaprawiliśmy, przepolerowaliśmy i zostawiamy to, żeby nie malować elementów, ponieważ całe auto jest w oryginale, ani jeden element nie był w nim lakierowany. Jeszcze oprócz tylniego zderzaka, który też znaleźliśmy, że mógł być lakierowany, ponieważ nieco się różni odcień, ale zderzaki są po to, żeby e, z nich korzystać. Generalnie chodzi nam o elementy blacharskie, faktycznie są całe w oryginale, nigdy nie było nic lakierowane. E, a propos jeszcze wyposażenia, już zaczniemy od czujników parkowania, które się znajdują z tyłu. One oczywiście działają. Ehm, I tyle. Przechodzimy powoli do bagażnika. Bagażnik jest porównywalny na przykład do Skody Fabin, nawet powiedziałbym, że nieco e, większy przy tej klasie samochodu. To jest, e, to ma duże znaczenie, ponieważ e, tym samochodem, oprócz tego, że używamy go w mieście i możemy pomieścić zakupy, to też pozwoli, możemy pozwolić sobie na to, żeby pojechać dalszą trasę i po prostu zapakować tutaj swoje e, bagaże. Przechodzimy powoli do boku, ale jeszcze chciałem Wam pokazać, jak wygląda tył. Zobaczcie, to jest Dacia, a ona po prostu zaczęła wyglądać tak, jak powinna. Jest to po prostu ładny samochód. Ja wiem, że o gustach się nie dyskutuje, ale jest wiele marek, które gorzej wyglądają, a teoretycznie rzecz biorąc są nieco wyżej od tej Dacii, no chociażby Renault. W dzisiejszych czasach nie wiem, czy właśnie Dacia nie jest yy, niby tańszym bratem Renault, ale czasami się zdarza, że po prostu on lepiej yy, wygląda. Przechodzimy tutaj i zapraszam od razu do środka. No i tutaj się pojawia takie pytanie. Mamy samochód za niecałe trzydzieści tysięcy złotych z dwa tysiące piętnastego roku, z przebiegiem sto trzynaście tysięcy, a w wyposażeniu już mamy takie rzeczy jak oczywiście pełną elektrykę szyb z przodu, mamy tempomat, mamy klimatyzację manualną, mamy duży wyświetlacz dotykowy do radia, który też ma w sobie nawigację oraz Bluetootha. Mamy komplet poduszek powietrznych, mamy system start-stop. No i teraz w tej cenie tak naprawdę jakie auto spełnia te wszystkie wymogi, żeby, żeby faktycznie było dalej świeżo, wygodnie i nieduży przebieg? No, wydaje mi się, że, że żadna marka w tej chwili. Dacia jest mistrzem, jeżeli chodzi o to. Oczywiście czujemy różnicę w jakości wykonania. Twarde plastiki, nieco trzeszczący podłokietnik. Eee, jak się wjedzie też większe dziury, to czuć faktycznie jest oczywiście sztywność nadwozia, wszystko tak jak trzeba, ale gdzieś tam coś sobie potrafi skrzeczyć. No to jest to właśnie, że tak płacimy mniej za nieco gorszą jakość, ale powtarzam wciąż. Rumuni mają swoją Dacię, na której robią kasę, Czesi mają e, swojego brata tańszego, e, Skodę, e, czyli brata Volkswagena. E, my nie mamy nic, więc generalnie jeżeli szukacie Państwa wyższego samochodu, e, gdzieś sobie włożycie te wszystkie mm, przekonania odnośnie, że tego jest, to jest Dacia. Zapraszam, Aleksandrów Łódzki, Wierzbińska dziewięćdziesiąt dwa, stoi przed Wami.